Elektrowni wiatrowej przy wietrze w porywach do pięciu metrów na sekundę. Tu mam taki bardzo prowizoryczny układ pomiarowy. Ten amperomierz jest wyciągnięty z zielonej sterowni przy wiatraku. No to jest tylko po to, żeby zobaczyć, jakie tutaj napięcia i prądy ładuję w grzałkę. No, mamy wiatr w porywach do pięciu metrów na sekundę. Tutaj bez problemu idzie zaobserwować czterysta watów, ale także i więcej, ale to w porywach. Napięcie praktycznie waha się w przedziale siedemdziesiąt woltów, osiemdziesiąt. Na prąd, o, ładnie widać. W tej chwili mamy siedemdziesiąt woltów, osiemdziesiąt. No prąd jak widać dwa i pół, trzy, trzy, a w tej chwili mamy stówkę. sto dziesięć. O, sto dwadzieścia volt tutaj było. Razy cztery. To już prosta kalkulacja. No. Są to osiągi przy wietrze w porywach do pięciu metrów na sekundę. Przy dosyć silnych wiatrach, no niestety nie e, włączałem elektrowni, ale maksymalna wartość, jaką udało mi się zaobserwować, moc wychodziła sześćset trzydzieści watów, ale wtedy wiatr nawet nie miał dziesięciu metrów na sekundę, więc osiągi są dużo wyższe. No. Gdyby ta prądnica miała założone śmigła trzymetrowe, bo w tej chwili ma dwa przecinek siedem metra, osiągi wynosiłyby, mamy sto trzydzieści woltów, o, i cztery amperki. Osiągi wynosiłyby w granicach kilowata. trzy dwa metry, trzy dwa metra, średnica wirnika gdyby była. Mamy już ponad kilowat, ale wtedy istnieje duże zagrożenie uszkodzenia prądnicy. W tym momencie, tak jak teraz jest elektrownia skonstruowana, czyli mamy prądnicę produkującą prawie że kilowat, Ze śmigłami dwa przecinek siedem metra nie ma żadnej obawy o spalenie statora. Zupełnie żadnej. Po prostu śmigła nie dają, nie, nie dają. Nie mogą obciążyć prądnicy, dać mocy prądnicy takiej, że po zapięciu jakiegoś obciążenia, dużego obciążenia, ona się spali. No i to byłoby na tyle.